Dei omnipotenti, intre et nobis ad utilitatem spiata Sancta Mater Ecclesia in conceptione Immaculata Beate Marii Virgini Solemnitate et in Dominica Secunda Adventus Sancta Evangelia Domini Dei Nostri Jesu Christi, secundum Sanctum Lucam legitur, amus verba Dei exaudite vos <clears throat> cum veneratione stantes. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sekwencja Sancti Evangelii Domini Dei Nostri Jesu Christi, secundum Sanctum Lucam.
Gloria tibi, Domine.
Bądź pochwalony Wszechmogący Wieczny Boże, Trójcy Świętej, jedyny, niepojęty. Bądź pochwalony Wszechmogący Wieczny Boże, w potędze i w majestacie Twojego słowa.
Bądź pochwalony, Wszechmogący, Wieczny Boże, w potędze i majestacie Twojego słowa.
In illo tempore missus es angelus Gabriel ad eo in civitate Galileae, cui nomen Nazaret, ad virginem deposatum viro, <clears throat> cui nomen erat Ioseph et domo David, et nomen Virginis Maria. Et ingressus angelus ad eam dixit, Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Per evangelicam dicta delantur nostra delicta.
Laus tibi, Christe.
Per veg in hodiernum diem destinantur. Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na położoną na Kościół Święty Matka na uroczystość Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej. W drugą niedzielę Adwentu Świętą Ewangelię Pana Boga naszego Jezusa Chrystusa zapisano u świętego Łukasza, którego słów Bożych z uszanowaniem wysłuchajcie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W on czas posłał Bóg anioła Gabriela do miasteczka w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy zaślubionej mężowi, któremu imię, na imię było Jezus z rodu Dawida.
A imię panny Maryja. Anioł wtedy wszedłszy do niej rzekł: zdrowaś, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie na krótkie kazanie. Trafiło mnie pierwsze zdanie. Ta intencja przyszła przed chwilką. Wyczytałem w ostatnim orędziu. Ono było dane w lutym, rok temu. Bóg mówi o wykonaniu Jego woli. Wysłuchaliście mojej woli. Chodzi o ducha pokuty. Nie zesłałem na was kary. Oto staje przed nami Bóg w Ewangelii. Posłał Bóg anioła Gabriela. Co to znaczy? Działanie podejmuje Bóg. Niezależnie, nikogo nie pyta o radę, ma swój, swój doskonały plan. Znowu się modliłem w tym tygodniu, że mój, mam doskonały plan. Zapraszam was do realizacji tego planu. I teraz jego doskonałość zależy od was. Bo jak coś skrzanicie, ociągacie się, ten plan już nie będzie nigdy doskonale zrobiony. Wy sobie nie zdajecie sprawy, jaka na was ciąży odpowiedzialność. Dzieci, żadnych pytań na tej naszej drodze już teraz. Tylko mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Kapujecie? Skończyło się gdybanie. Niech do mnie nikt nie podchodzi, a może by tak. Jak ci zrobię kujawiaczka, to będziesz śpiewała kolędy cały, cały rok. Bóg posłał anioła Gabriela. Ma swój doskonały plan. Do miasteczka w Galilei, w Nazaret. Musiał wybrać to miasto, ten naród, bo Izrael był narodem wybranym. Jako Bóg wiedział, że zabiją to dziecko, jego syna, ale jest honorny w swoim działaniu. Żydzi są wybrani. A ten potomek w świadomości ludu musi mieć korzenie. Będzie pochodził z rodu Dawida. Dziś na świecie wszyscy mają świadomość, co to jest pochodzić z rodu Dawida. Wszyscy wiecie. Więc Bóg pisze pewną historię doskonale wkomponowaną w bieg wydarzeń. <clears throat> I teraz ród Dawida, ród Jakuba jest najdoskonalszy, więc Bóg wybiera Józefa. Mało kto wie, że to starszy pan, dzieci zakwitła różdżka przed paru dobrych paru miesiącami wśród kapłanów w Jerozolimie Oni wszystko wiedzieli, ale są tak obok, jak znalazłem słowa u Marii Valtorty, opisujący stan kapłana, który ofiarował Pana Jezusa w świątyni, i stan grupy kapłanów, którzy tam stali. On tylko czytał. On nie wkomponował się w łaskę, nie zrozumiał, że Bóg działa, że Bóg mu posyła łaskę. On miał w ręku Zbawiciela, a on był gdzie indziej. Jak przyszedł Symeon, to on się z niego śmiał. Śmiali się arcykapłani obok. Jak tam jest opisane, jak łaska przechodzi obok człowieka, a szczególnie obok kapłana, który jest ślepy. Dlatego dzieci słuchać. Bóg posłał anioła. To, co nam mówi, dzieci, jest święte. Posłał do nas słowo, a słowem jest Jezus. W was się narodził Bóg. To, co obchodziliśmy dwa tygodnie temu, piętnaście lat. Bóg powiedział jasno, to jest małe Betlejem. Ty jesteś małym Betlejem. W nim się narodziło moje słowo Bóg. Dlatego niczego się nie bójcie. Bóg działa. Posłał, wybrał Józia, wybrał Maryję. Ona miała kilkanaście lat. Anioł wszedł do niej i powiedział, zdrowaś łaski pełna. Dziś zrozumiecie wiele, kiedy sobie uświadomicie sobie, że jesteście wieńcem, fragment wieńca nad głową Matki Bożej z dwunastu gwiazd. Więc dzieci, my już nie mamy pytań, rozumiecie? Ja nie mam żadnych pytań. Przyjąłem do wiadomości, Bóg posłał swego anioła. Ma doskonały plan. Amen.